Cześć! Dzisiaj mam dla Ciebie aż 5 pomysłów na letnie sesje w plenerze, które te pomysły przydają Ci się i przy sesjach kobiecych, jak i przy sesjach rodzinnych, czy też ciążowych. Dowiesz się, kiedy najlepiej fotografować i co zrobić, aby sesja była przede wszystkim udana. Także zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Cześć, nazywam się Karolina Pękalska i jestem fotografką kobiecą i rodzinną. Specjalizuję się w fotografii kobiet dojrzałych, ale również edukuję fotografów i pokazuję, w jaki sposób zarabiać na sesjach zdjęciowych, w jaki sposób stworzyć studio nawet w swoim domu i w jaki sposób pracować z pasji, aby przede wszystkim fotografia stała się naszym zawodem, z którego czerpiemy pieniądze, ale również żebyśmy nie zatracili do niej pasji. Lato daje nam naprawdę ogrom możliwości, jeżeli chodzi o sesje zdjęciowe w plenerze. Lato kojarzy nam się z takim czasem sielskości, takim czasem, kiedy ta natura budzi się do życia i właśnie warto ją wykorzystać. Moim zdaniem natura jest po prostu najpiękniejszym tłem do zdjęć, jakie oferuje nam po prostu świat, który nas otacza. Choć prawie 90% sesji wykonuję w swoim studio, w swoim domu na niecałych 15 metrach kwadratowych, to bardzo upodobałam sobie plenery, od których zaczynałam. Zaczynałam właśnie od plenerów, bo wtedy jeszcze nie miałam swojego studia, więc wykonywałam sesje w plenerze swojej rodzinie, swoim najbliższym. Następnie zaczęłam fotografować już za pieniądze, także miałam pierwszych klientów i to były sesje, na których się skupiałam. Także bardzo dobrze znam temat plenerów i uważam, że jest to właśnie najpiękniejsze tło do zdjęć. I tutaj naprawdę niewiele trzeba. Wystarczy dobrze dobrana stylizacja, odpowiednie przygotowanie, oczywiście odpowiednie umiejętności fotografowania, też znajomość pór dnia, kiedy najlepiej fotografować i te zdjęcia naprawdę robią się same, a efekt jest naprawdę wow. Zanim przejdziemy do takich sprawdzonych właśnie propozycji na letnie sesje w plenerze, musisz wiedzieć to, że światło latem, szczególnie w dzień, bywa dosyć mocne. I mówię tutaj o fotografowaniu w takich godzinach, bym powiedziała, od tej godziny 9 do nawet 18, kiedy to światło jest naprawdę mocne i kiedy nieumiejętne dobranie, położenie modela w stosunku do właśnie światła, do słońca może po prostu zniszczyć zdjęcie. I mówię tutaj o tym, że kiedy prosto na twarz modela będzie świeciło właśnie mocne i takie jaskrawe światło, mogą pojawić się tak zwane przepalenia na zdjęciach, czyli po prostu białe plamy, z którymi ciężko później cokolwiek zrobić. Dlatego jeżeli możesz, To umów się ze swoim modelem czy modelami po prostu o złotej godzinie. Złota godzina jest to albo godzina półtorej przed zachodem słońca lub od razu po wschodzie słońca. Także albo wczesnym rankiem, albo już wieczorem, kiedy to światło robi się po prostu miękkie, kiedy robi się ciepłe, kiedy robi się złote. Wtedy wychodzą naprawdę piękne, magiczne kadry i przede wszystkim unikamy wtedy tego mocnego słońca, którego na zdjęciach nie chcemy. Można też wyjść jakby z tego w taki sposób, że zamiast tutaj unikać tego mocnego słońca, możesz na przykład wziąć ze sobą swojego asystenta, czy też po prostu córkę, czy kogoś z rodziny, aby po prostu trzymał Ci blendę, aby to mocne światło nie padało wprost na twarz Twojego modela. Dzięki blendzie, na przykład półprzepuszczalnej, to światło po prostu zrobi się bardzo, bardzo mięciutkie. A dwa, Twój model będzie lekko w cieniu. Także jeżeli nie masz blendy, po prostu postaw tego modela w cieniu. Te zdjęcia wyjdą dużo, dużo lepsze. Także to jest taki mój tip ode mnie. Drugi mój tip na fotografowanie w dzień, właśnie przy takim mocnym świetle, to po prostu czas naświetlania. Czas naświetlania, który należy po prostu skrócić jak najbardziej, aby zdjęcia były po prostu ciemne. Aby były po prostu ciemne, aby móc później te zdjęcia wyciągnąć w postprodukcji, w retuszu, aby tutaj wtedy wyciągnąć te szczegóły, bo jeżeli te zdjęcie będzie za jasne, z tym zdjęciem już nic nie zrobimy. Natomiast kiedy mamy zdjęcie ciemniejsze, możemy na tym zdjęciu jeszcze troszeczkę popracować. Także to jest taki mój drugi tip. Także tym sposobem przechodzimy teraz do miejsc, w których możemy fotografować właśnie latem i wyciągnąć z nich ten maksymalny potencjał. Pierwszym takim miejscem, a w zasadzie miejscami, to oczywiście las, łąki, parki i ogrody botaniczne, czyli wszędzie tam, gdzie jest po prostu zielono, bo jak jest lato, to kojarzy nam się to oczywiście z zielenią, tak? Z czymś radosnym tutaj, także zabierz swoich klientów, czy też klientkę właśnie w las, zabierz tutaj do parku, zabierz do ogrodu botanicznego, gdzie będą kwitły przepiękne kwiaty. I tutaj jak się do tego przygotować? Przede wszystkim dobór kolorystyczny, czyli jakie tak naprawdę kolory będą nam pasować z zielenią. To jest temat ciekawy, natomiast tutaj mam nadzieję, że znasz i wiesz, jak działa koło kolorów. Jeżeli nie, to napisz koniecznie w komentarzu pod odcinkiem, to będzie dla mnie sygnał, żeby też nagrać kolejny odcinek właśnie jak dobierać stylizację na podstawie koła kolorów. Więc tutaj bardzo fajne rozwiązanie, aby właśnie do tej zieleni dobrać kolory kompatybilne, czyli na przykład coś niebieskiego albo na przykład cała sceneria w niebieskim, także po prostu skupić się na różnych odcieniach.
I oczywiście kolory neutralne, takie jak biele, beże, brązy, granaty, zawsze będą dobrze pasować. Więc pierwsze miejsce to las, miejsca ociemnione, gdzie nawet w dzień możecie się po prostu schować pod drzewem i te zdjęcia naprawdę fajnie wyjdą. Drugi mój pomysł to sesje na polu słoneczników. Słoneczniki kwitną w zależności też od tego, kiedy zostaje oczywiście posadzone, ale ten klimat nam się zmienia. Z reguły jest to druga połowa lipca i sierpień. Więc to jest ten czas, kiedy możemy spodziewać się, że te słoneczniki w naszej okolicy po prostu będą. Należy wyruszyć na poszukiwania, dowiedzieć się też z okolicznych grup, gdzie takie pole słoneczników znajduje się. Oczywiście zapytać gospodarza, czy możemy wejść na te pole, żeby zrobić tam zdjęcia. I wtedy po prostu umawiać się na przepiękne sesje zdjęciowe o zachodzie słońca właśnie w pięknych słonecznikach. Jest to miejsce, w których wychodzą najpiękniejsze zdjęcia kobiece, rodzinne, pełne uśmiechu, do których dodanie na przykład kapelusza będzie po prostu jeszcze tutaj bardziej budowało taki klimatyczny, sielski obraz właśnie tego miejsca. Także pole słoneczników jest zawsze takim dla mnie numerem 1, jeżeli chodzi o sesje letnie i właśnie z nimi kojarzy mi się właśnie lato jako ta pora roku. Trzecim takim fajnym miejscem jest sesja w polu lawendy. I wiem, że w Polsce pól lawendy nie ma aż tak dużo, a jeżeli są, to trzeba się na nie zapisywać z dosyć dużym, że tak powiem, z dosyć dużym zapasem, żeby tutaj mieć fajne miejsce, szczególnie jeżeli chodzi tutaj właśnie o zachody słońca. Ale warto o tym pomyśleć i właśnie zarezerwować to pole lawendy troszeczkę wcześniej. My, Polacy, bardzo lubimy lawendę, lubimy ten zapach, jest tam w ogóle piękny klimat. Jeżeli masz w swojej okolicy pole lawendy, albo jeżeli chcesz ze swoimi klientami tam pojechać, będzie to na pewno strzał w dziesiątkę. Także pole lawendy to kolejny sprawdzony pewniak. Czwartym pomysłem to sesja nad jeziorem, nad rzeką. I dlaczego właśnie takie miejsce? Przede wszystkim kojarzy nam się też z takim, no po prostu z latem, żeby te stopy zamoczyć w tej wodzie, żeby wykorzystać odbicia, które znajdują się w jeziorze czy też w rzece, żeby pokazać po prostu to, jak to wszystko po prostu płynie. Kojarzy mi się to z takim ruchem, tak? Z taką energią. I warto tutaj nawet zmoczyć, jeżeli oczywiście klientka czy klienci na to pozwolą, zmoczyć delikatnie włosy i po prostu, żeby ten klimat takiego właśnie jeziora czy też rzeki troszeczkę nabrał takiego głębszego wyrazu. Myślę, że wtedy te zdjęcia staną się jeszcze bardziej takie magiczne.
I na pewno będą jeszcze bardziej wyjątkowe. Także ja zawsze polecam właśnie jeziora czy też rzeki, aby właśnie wykorzystać piękne odbicia, czy też na przykład jeżeli chodzi o mostki, które znajdują się na przykład w okolicy, więc piękne odbicia mostków, czy po prostu drzew, lasu, który znajduje się nad jeziorem. Będzie to naprawdę robiło taki efekt wow. I taki mój piąty sprawdzony sposób na wybranie miejsca na sesję zdjęciową w lecie to sianokosy, czyli pole, już takie bym powiedziała troszeczkę gołe, na którym stoją bele i oczywiście super miejsce do sesji, szczególnie rodzinnych, do sesji nawet ślubnych, w którym właśnie czuć taki ten swojski, sielski klimat. Tutaj naprawdę wtedy wiele nie trzeba, wystarczy cudowny zachód słońca i te zdjęcia po prostu robią się same. Także mam nadzieję tutaj, że zainspirowałam Cię właśnie do wyjścia po prostu w plener z Twoimi klientami i zaproponowanie właśnie takich letnich, fajnych kadrów, aby mieć tutaj z tego okresu naprawdę super pamiątkę. I pamiętaj przy tym tutaj, że przed wyjściem na sesję plenerową należy się tutaj do niej bardzo dobrze przygotować. Nie tylko właśnie pod kątem stylizacji, doboru odpowiednich kolorów dla całej rodzinki czy w ogóle dla kobiety, ale również należy tutaj pamiętać o zabezpieczeniu się przed owadami, czyli jakieś spreje na komary, tak, czy na kleszcze, czy na pszczoły w przypadku na przykład sesji lawendowych, czy tutaj w słonecznikach. I warto poinformować o tym swoich klientów, żeby się właśnie popsikali, przygotowali, bo jest to po prostu natura. I warto mieć zawsze ze sobą blendę, warto mieć za sobą też, jeżeli masz drugi aparat w razie jakiejś awarii, żeby po prostu być przygotowanym. To jest mimo wszystko plener. Także zabierz też ze sobą zawsze jakiś kocyk, jeżeli masz to jakiś bukiet kwiatów, takie dodatki właśnie w stylu kapelusz, czy też na przykład jakiś sweterek, narzutka, czy dla dzieci oczywiście jakiegoś misia, tak żeby po prostu klimat takiej właśnie letniej sielskości było na tych zdjęciach czuć. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i dać łapki w górę dla algorytmu, żeby tutaj algorytm wiedział, że ten filmik po prostu Ci się podobał. A jeżeli czujesz, że plenery to może nie do końca Twoja bajka, to w opisie do tego odcinka znajdziesz link do mojego e-booka, w którym pokazuję, w jaki sposób stworzyć studio fotograficzne właśnie na 15 metrach kwadratowych, czyli na małej przestrzeni, które możesz stworzyć nawet w swoim domu i uwaga, niewielkim kosztem. Także jeżeli jesteś zainteresowana stworzeniem swojego studia, to koniecznie zajrzyj do opisu. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie mojego odcinka i życzę Ci owocnych sesji w plenerze. Do następnego, Karolina Pękalska.